Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam w serii dziennej, filmik na poniedziałek, tak więc zaczynamy nowy tydzień. Będzie piłka nożna, koszykówka, hokej i trochę tenisa. Zapraszam do oglądania, a jak zawsze zaczniemy od piłki nożnej. Wysoki kurs to Anglia, tym razem Blackpool na wyjeździe gra z Norwich, 6,70 za to płacą. Poniedziałkowe kursy powyżej 2,0 to Huddersfield z Reading, na jedynce 2,15 jest to Liga Angielska, do tego trzecia liga niemiecka. Na dwójce gramy Osnabrück z drużyną Werl, 2,15 za to płacą. Z remisów wybrałem dla Was Bruk-Bet z Sosnowcem 3,90, pierwsza polska liga, Le Havre z Rode 3,65, druga liga francuska i Ashdod z Hapoelem Beer-Shiva 4,0 Izrael. Kupon królewski na poniedziałek z piłki nożnej to wygrana Brighton z Evertonem w angielskiej Premier League. Do tego poniżej 3,5 goli w meczu Nottingham Southampton i Sassuolo z Bolonią na overze 2,5, a do wyjęcia na kuponie jest 1625. Dalej mamy już koszykówkę i handicapy. Mamy tylko jeden mecz z NBA. Phoenix gra z Denver. Denver jest underdogiem, tak więc dodajemy 3,5 punkta drużynie Denver i gramy dwójką na klasyczne podwojenie. Druga pozycja to Liga Polska. Śląsk gra z Treflem. Tutaj Trefl jest underdogiem i gramy na handicapie plusowym, który dodajemy drużynie teoretycznie słabszej. 8,5 jest wartość handicapu i gramy dwójką na klasyczne podwojenie. Poniedziałkowe overy to Phoenix Denver. Linia na podwojenie to 226,5 punkta. Druga pozycja to Śląsk z Treflem 156,5, jest pułap na podwojenie. Kupon królewski z koszykówki to Denver Nuggets na handicapie plusowym 7,5. Do tego poniżej 177,5 punkta w meczu Legii Warszawa ze Spójnią Stargard i Liga Argentyny Gimnasia wygrywa z Sanitarias 1370 jest do wyjęcia na tym kuponie. Dalej to już hokej, wysokiego kursu nie mamy, tylko jeden kurs powyżej 2,0 i jest to Dallas ze Seattle na wyjeździe 2,25 za to płacą NHL. Z remisów jest też tylko jeden, Petes z Nordby 4,40 jest to Liga Kanadyjska.
Kupon królewski z hokeja to Dallas Stars przeciwko Seattle na kazetce. Mamy również Florydę z Toronto na overze 5,5 gola i over 4,5 gola w Kanadzie Peterborough PTS z North Bay Battalion. 1555 jest do wyjęcia. Dalej to już kupon tenisowy i gramy na Collignona przeciwko Mendezowi. Umieszczamy również Coppejannsa i Hugo Gastona. 1265 jest do wyjęcia na tenisowym kuponie. Baseballa nie ma, no bo w poniedziałek jest tylko jeden mecz nocny, a Liga Typera to mecz w ramach Premier League Nottingham Forest z Evertonem. Odpowiedź jest warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny 21. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Na pierwszym miejscu jest Bart, na drugim Pan Po, na trzecim trzech panów Dominik Zieliński, Paweł Luszczak i ja. Dziesiątkę zamyka Jurgen Klopp, a kolejna aktualizacja tego rankingu będzie we wtorkowym filmie statystycznym. Ja zapraszam serdecznie do grupek VIP-owskich. Mamy je z różnych dyscyplin, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam drogą mailową na sportpredictions.pl@gmail.com. Możecie również wspierać kanał dla wspierających dodatkowe filmy z kuponami, jak również challenge dla grupy pierwszej ligi i ekstraklasy. Aby wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmów. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Kolejna jej aktualizacja będzie miała miejsce we wtorkowym filmie statystycznym. A póki co już bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmach.